Dzień dobry. W tym filmie rowery do czterech tysięcy złotych. Zapraszam. Będę szedł od najtańszego do najdroższego według ceny katalogowej. Jeżeli macie jeszcze jakieś propozycje, to zapraszam do sekcji komentarzy. Tymczasem ja przejdę do dwóch pierwszych rowerów, których ogólnie nie wiedziałem, czy tutaj je wstawiać, czy o nich mówić, jednak stwierdziłem, że no, można o nich powiedzieć. Są to rowery najtańsze, które nie przekraczają trzech tysięcy złotych. Niestety to są jedyne, które są poniżej trzech tysięcy złotych sensownymi rowerami. Jest to Rockrider Explore pięćset i pięćset dwadzieścia. Jeden za dwa i pół, a drugi za dwa tysiące osiemset złotych. Czy warto dopłacać do droższego? Otóż warto. Mamy tutaj lepszą korbę i lepszy napęd. Zamiast dziewięciorzędowego dziesięciorzędowy i ogólnie jest jeszcze lepszy amortyzator, ale to nieważne. I tak naprawdę w tym droższym, wymieniając amortyzator na jakąś używkę, jak może, jakbyście znaleźli, i hamulce, macie już kompletny rower, można by powiedzieć. Przechodząc jednak do rowerów, które kwalifikują się już jako trailówki, można by powiedzieć. Zacznę od y, nudnego Marina Bobcata trzy. Mamy tam X C M A z przodu, napęd dwa na dziewięć Altus i ogólnie ciężko mi znaleźć tutaj jakieś plusy, które przekonałyby mnie do tego, żebym wydał na ten rower trzy tysiące dwieście złotych. Zamiast niego wybrałbym wcześniej wspomnianego Rockridera albo dopłaciłbym sto złotych i kupiłbym Rock Machina Blizz dziesięć. Rower, który przeszedł trochę zmian od poprzedniego rocznika modelowego. Mamy już tutaj napęd z jednym blatem z przodu i ośmiorzędową przerzutką z tyłu, która może być niewystarczająca, jednak takie rozwiązania już były stosowane i w sumie są nadal stosowane w Vitusie, o którym też wspomnę później. Amortyzator to R S T Omega ze skokiem stu dwudziestu milimetrów, przerzutka MicroShift i z minusów korba na kwadrat i dość cienkie obręcze. A jeszcze ma taką oś dziwną z tyłu troszkę. No ale to w takich pieniądzach to nie ma co też wybrzydzać. Znalazłem go dostępnego na takiej jednej stronie i ogólnie zdecydowałbym się na niego, jeśli miałbym w takich pieniądzach rower wybierać. Następnie mam tutaj, y, dwa rowery od Whyte'a, sześćset trzy V trzy i sześćset cztery V trzy. I nie mam pojęcia, czym te rowery się różnią. Obydwa mają, y, dwurzędową korbę z przodu, dziewięciorzędową przerzutkę Altus i o jednym znalazłem informację, że ma oś boost z tyłu, a z przodu ma oś piętnaście na sto milimetrów, czyli ta nie boost, ale troszkę grubsza. No i odnośnie tego, co ma oś boost, Z jednej strony można by zrobić tak, żeby wymienić sobie tam napęd na przykład na jednorzędowy, takiego microshifta, dziesięciorzędowego, jedenastorzędowego może, nie wiem, czy by się zmieścił, pewnie tak. No i z przodu jakiś amortyzator zamontować, skoro mamy tą oś piętnaście na sto milimetrów, to też może by coś ciekawego można było znaleźć. Jednak nie wiem, czy warto, bo wydając na to dość duże pieniądze, moglibyśmy kupić coś lepszego po prostu, więc chyba tych rowerów nie warto kupować. Następnie mamy kolejnego Marina, tym razem Bobcata Trail cztery, który jest równie nudny jak poprzednik i po prostu w stosunku do ceny, za jaką jest sprzedawany, jest tego nie warty. Mamy tutaj X C M A ze skokiem stu dwudziestu milimetrów, dziewięciorzędowego microshifta, nie ma żadnej osi boost, nic ciekawego i kosztuje trzy tysiące siedemset złotych. W podobnej cenie za granicą jest do kupienia Vitus Nucleus V R i ma on już powietrzny amortyzator X C R, ma ośmiorzędową przerzutkę Box cztery i wszystko byłoby w sumie fajnie. Rower w pełni nadający się do jazdy, kompletny, jak ja to mówię, tylko że jest jeden problem z tym rowerem. Wysyłka do nas kosztuje jedyne sto czterdzieści euro. Możemy przejść dalej. A dalej mamy już jeden z lepszych rowerów w stosunku cena-jakość, a jeżeli cena-jakość, no to Rockrider, tym razem Explore pięćset czterdzieści, czyli kolejny z serii Explore. Jest on już o wiele droższy od poprzedników, jednak też osprzętowo jest o wiele lepszy. Za trzy tysiące osiemset złotych znajdziemy w nim dziesięciorzędowy napęd Deore, amortyzator powietrzny X-Fusion, OK koła, OK korbę, mamy oś boost z przodu i z tyłu. I tak naprawdę jedyne, co w tym rowerze zostaje, to sobie hamulce wymienić na jakieś bardziej bezpieczne, no bo te są jakie są. Do tego można sobie wlać mleczko do opon i dętki wyciągnąć. No i możemy sobie jeszcze założyć jakąś sztycę regulowaną. I mamy taki tip-top rowerek tak naprawdę. A tak naprawdę to wszystko to są takie już bajery, no oprócz hamulców, ale to takie już bajery, które tylko pomagają, a nie są wymagane tak naprawdę. Trochę droższą propozycją i według mnie trochę mniej ciekawą jest C T M Zephyr. C T M Zephyr ma korbę na kwadrat, ma dość wąskie obręcze, no i ma X C M A z przodu, więc po prostu najlepiej przejdę do następnego rowera, a następnym rowerem jest Whyte sześćset pięć V cztery, który jest trudno dostępny, a przynajmniej jak na razie jest jedna sztuka rozmiaru S na stronie Whyte'a i to wszystko. A rower jest takim właśnie naprawionym poprzednim Whyte'em. Z przodu mamy RockShoxa Judy, dziesięciorzędowy napęd Deore, no i tak naprawdę reszta rzeczy jest zachowana na względnie przystępnym poziomie, więc jakby ktoś nie chciał roweru z Decathlonu, no to Whyte sześćset pięć bardzo ciekawy rower. Następne dwa rowery mają dwie zębatki z przodu za takie pieniądze. Chyba że ewentualnie może ktoś lubi, tak? Ale to nie wiem. Jak dla mnie jest to dość duży minus w rowerze. Pierwszy to Polygon Xtrada pięć. Ma ono sprzęt Deore, ale obecność X C M A jest troszkę na minus. Drugi to Author Versus jeden i jest on na sprzęcie Alivio.
Więc jeszcze gorzej niż poprzedni. A z przodu ma R S T Blaze'a. I tak naprawdę te rowery są według mnie do pominięcia. Kolejny rower jest dość ciekawy. Przekracza budżet oficjalnie cztery tysiące, ale ja go znalazłem za trzy tysiące dziewięćset i też jest chyba do dorwania gdzieś koło czterech tysięcy, więc G T Avalanche Elite. Mamy tutaj powietrznego X C R-a, jedenastorzędowy napęd MicroShift i mamy do tego korbę prawdopodobnie na kwadrat, dość wąskie obręcze, ale te obręcze są od W T B, więc to jest taki plus, minus, nie wiadomo. No i mamy tutaj ciekawy, dość długi mostek. Do tego, jeżeli są dobrze napisane dane na stronie, to piasta też jest dość nietypowa, bo ma sto czterdzieści jeden milimetrów. Na pewno nie skazywałbym go na porażkę i zastanowiłbym się nad nim, jakbym miał wybierać rower. Dalej mamy Dartmoora Sparrow Intro. Rower niby kosztuje cztery tysiące trzysta złotych, jednak teraz jest na promocji i kosztuje trzy tysiące sześćset złotych, więc cena dobra. Największym problemem tego roweru jest amortyzator. Jest to duży, ciężki i toporny X C M trzydzieści cztery. Ma on jednak oś boost, więc przyszłościowo można by tutaj wymienić na naprawdę ciekawy amortyzator. I jest to rower typu mulet, czyli dwadzieścia dziewięć cali mamy z przodu, dwadzieścia siedem i pół cala koło z tyłu, więc też jest to jakaś karta przetargowa w tym. I jest to do rozważenia, no bo za trzy tysiące sześćset złotych stawia to go gdzieś mniej więcej właśnie Rockriderem, a Rock Machine'em. I tak naprawdę idąc ku końcowi, wspomnę tylko jeszcze o Rock Machine Blizz trzydzieści, który jest ogólnie nigdzie niedostępny i lekko wykracza poza budżet oficjalnie, ale jeżeli znaleźć by go w dobrej cenie, jeżeli już byłby dostępny, no to też można go rozważyć. Podsumowując, rowery, które zasługują na uwagę, to jest na pewno, jeżeli nie mamy tego budżetu, no to ten Rockrider Explore pięćset dwadzieścia. Z takiego już bardziej trailowego podwórka, no to Rock Machine Blizz dziesięć. Później bym wybrał Explore pięćset czterdzieści Rockridera, ewentualnie Whyte'a sześćset pięć. Whyte sześćset pięć mi się bardzo podoba też z wyglądu, więc między tymi dwoma rowerami bym się zawahał, o ile Whyte sześćset pięć byłby jeszcze dostępny lub będzie dostępny, nie wiadomo. Do zastanowienia się na pewno jest Dartmoor Sparrow Intro i G T. Dartmoor Sparrow Intro na pewno bardzo ciekawy rower ze względu na to, że jest tym muletem. I tak naprawdę w tym odcinku to by było na tyle. Do kolejnego, nara!